Co ja mam?
Jest.
Co to?
Baba.
Piłka!
Baba.
Piłka, brawo! Bawimy się taką małą piłką. Uwaga, łap. Hop!
Kuba.
Co to?
Jezu.
Auto! Auto! Igor, bawimy się autem?
Tak.
Bawimy się.
Pa.
Czym się bawimy?
A.
Autem, świetnie.
A.
Uwaga. Igor. Ciuch, ciuch, ciuch.
Tu.
Ciuch, ciuch, ciuch. Pociąg. Igor, bawimy się pociągiem? Bawimy się?
Pa.
Tak. A co to jest? Pociąg. Pociąg. A jak robi pociąg? Igor. U. Igor, popatrz na mnie. U. Nie. U. Miś. Miś. Igor, pokaż. Miś. Chcesz misia? Proszę. Postaw go, zaraz będziemy się bawić z nim. Uwaga, co my tu jeszcze mamy? Mu. Krowa. Krowa. Jak robi krowa? Jak robi krowa? Mu.
Powiedz mi, gdzie pojedziesz po zajęciach? Do domu, tak. Wojtek, co ty teraz robisz? Co robisz? Bawisz się. A czym się bawisz? Czym się bawisz? Powiedz mi. Samochodem. Podoba ci się samochód?